Miłość do niej przyszła z czasem, kiedy zrozumiałem, że mi trudno będzie bez niej żyć. Uczucie jej zwyczajnie tak po prostu oszalałem. Myślałem, jak ją zdobyć i z nią być. A kiedy ją zdobyłem, szepnąłem ciepłe słówko: zostań proszę ze mną, kochana ma złotówko. Ty jesteś taka, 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 byle jaka, słabiutka i malutka, wartość twa. Ja kocham cię i miłość ma uczucie to bez granic. I tylko trochę przykro mi, i tylko trochę smutno mi, że wszyscy oprócz mnie cię mają za nic. Myślenie wielką przyszłość ma, dlatego też myślałem, co zrobić, by nie śmiano już z niej się. Lecz widać ktoś pomyślał wcześniej o tym, co ja chciałem, bo ją wydano za mąż, nie pytając mnie. Nieszczęśliwie pożeniona, ze wstydu aż czerwona, ach czemuś ty kochana, złotówko i zielona. Ty jesteś taka, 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 byle jaka, słabiutka i malutka, wartość twa. Ja kocham cię i miłość ma uczucie to bez granic. I tylko trochę przykro mi, i tylko trochę smutno mi, że wszyscy oprócz mnie cię mają za nic. Ty jesteś taka, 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 byle jaka, słabiutka i malutka, wartość twa. Ja kocham cię i miłość ma uczucie to bez granic. I tylko trochę przykro mi, i tylko trochę smutno mi, że wszyscy oprócz mnie cię mają za nic. I tylko trochę przykro mi, i tylko trochę smutno mi, że wszyscy oprócz mnie cię mają za nic.